Moja buzia przy tym podkładzie zawsze wygląda perfekto. Zakochałam się w tych kolorach. Tu nie trzeba zbyt wiele. Takiej bordowej kredki szukałam. Ona cały dzień wytrzymuje i się nie odbija. Oczy tuszem zrobione. Tym bronzerem zblendujecie sobie naprawdę bardzo szybko Waszą buźkę i on będzie pięknie wyglądał, ma fajny, ciepły kolor. Korektor delikatnie tutaj w granicy oka, troszeczkę na czoło, na nosek i na bródkę. Ten puder, dziewczyny, zrobi Wam taką taflę pod okiem, że to będzie bardzo ładnie wyglądać. Perfekto. Bronzer ma przepiękny kolor. Ja tutaj sobie do połowy policzka nim jeżdżę. Róż w kolorze brzoskwinki. I na to rozświetlacz, który jest mistrzostwem świata i to jest mój ulubiony rozświetlacz. I ostatnia to jest ta kredka, którą dałam na oko. Ona też super pasuje na ustach. Buziaki.